Shandy, gdzie ty mnie prowadzisz, stary? Gdzie ty?
Stary, jak byłem mały, dziadek opowiadał mi, że gdzieś niedaleko tu jest jakaś świątynia, w której jakiś nawiedzony, kurde, szkielet grasuje.
No. Co? To tamta przed nami? Stary, ja tam nie idę, to za daleko.
No, to ta przed nami. No chodź, jak już jesteśmy tak blisko.
Stary. Ja, Shandy, nie widzisz, że jest noc? Nie widzisz tego, że jest noc? Ja się boję nocy.
No, nie, stary, stary, pękasz, pękasz?
MWK się boi nocy, ty tego nie rozumiesz? Co?
Pękasz?
Ja?
Pękasz?
Pękam, pękam, bo się boję nocy minecraftowej. Boję się po prostu. Dobra, prowadź.
Boisz się nocy, boisz się nocy?
Ale co w tej świątyni jest? Co w tej świątyni jest?
No właśnie tam jest, słuchaj, jest jakiś wielki, kurde, zmutowany szkielet. Jakiś boss szkieletu.
Tak, ja widzę właśnie, widzę. Patrz, ile tu jest strzał pod drzwi, a ja na pewno tam nie wchodzę.
Zobacz, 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 widzisz, jak to wygląda?
Ja nie wchodzę tam. Jak tu drzwi są? Słyszysz te dźwięki, stary? Patrz.
O nie, o nie, stary, zobacz jeszcze raz, tu coś atakuje.
Jezu, zombiak atakuje. Czekaj, tutaj pojedynek. Tu nawiedzone już zombiaki nas atakują, stary. I tym chcesz, żeby tam wchodził?
Ty, stary, to są ochroniarze tego bossa.
To są ochroniarze, pierwszy poziom już przeszliśmy. Dobra, Shandy to... Ale co, mam tak po prostu jak te drzwi są zamknięte?
Nie, stary, stary, nie, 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 ty jeszcze nie wiesz o tym.
Co? Gdzie ty jesteś?
Ty jeszcze nie wiesz o tym.
Co? Ale... Ja zapalę światło, bo nie widzę cię. No mów.
Żeby otworzyć te drzwi, trzeba zostawić łapkę w górę.
No. No ale... Stary, do kogo ty to mówisz w ogóle? Ty pomyślałeś chwilę?
No, znaczy wiesz, bo ja już zostawiłem, nie?
Przecież ja powinienem to otworzyć od tak.
Dlatego słuchaj, ale zobacz, ja ci pokażę, jak to działa. Zobacz, ja już zostawiłem i patrz.
O stary, ej, coś tam jest. Nie, ja tam nie chcę wejść.
Coś, co, ale nie, słuchaj, teraz już nie ma odwrotu.
Ale co? Ale będziemy go bić po prostu? I co powiemy?
Stary, nie, słuchaj, musimy go pokonać, nie?
Siema, hej, co tam? Ej, nie...
Masz się nie bać, MWK, nie, jak już jesteśmy tutaj.
Ale dalej nie mogę, dobra, otwórz mi to, ja tam nie, dobra, ale otwórz i ty tam wejdź, i ty tam wejdź, okej?
Dobra, otwieramy, wchodzimy, ale na 3-4, na 3-4.
Na 3-4 mamy się wbijać, tak?
To? No, na 3-4 wchodzimy, okej?
Uff, Shandy, nienawidzę cię, czekaj, wezmę sobie pochodnie do drugiej, bo tam jest tak ciemno. Dobra, dawaj.
Okay? Poczekaj, poczekaj, bo aż się głodny zrobiłem ze strachu. Dobra, dobra, dobra.
Uff, Jezu święty, ale łapkę zostawiłeś, mówisz?
Wchodzimy.
Bo o, ja też zostawiłem!
Tak, tak, łapkę już zostawię. O nie, weź spokojnie.
Ja też Jezu, już chciałem wchodzić!
Ej, na 3-4 miało być.
Już chciałem wchodzić i mi...
Na 3-4 miało być.
Dobra, okej, dobra, dobra.
Dobra, biorę miecz.
3, 4, odliczaj.
Biorę.
O, wow, wow, co?
Dobra, chodź, chodź.
Witam, witam! Z tej strony MWK, słuchajcie, jesteśmy w kolejnym filmie na moim kanale.
Witam, witam.
Jak możecie zauważyć... O, cześć Shandy, co tam Shandy?
Cześć, MWK, cześć, cześć, witam wszystkich, witam, witam.
Cześć, cześć, co to jest za wielki mutant?
Zawsze chciałem się przywitać tak jak ty.
To twój kolega ten, to twój kolega ten, nie? To twój kolega.
No kurde, jak to jest mój najlepszy ziomek.
Za niego mieliście za niego zostawić łapkę w górę. Zostawiliście? Napiszcie w komentarzu, bo wiecie, ogólnie...
No jak nie zostawili, jak nie zostawili.
No właśnie, ogólnie jak możecie zauważyć, to będzie taka mini mała seria, słuchajcie, bo tutaj wraz z Shandim znaleźliśmy fajną komedię i chcemy wam pokazać właśnie takie mutanty, słuchajcie, w Minecrafcie. Fajne to, Shandy, nie?
Strasznie mega jest jeszcze i mamy bardzo, bardzo, bardzo dużo więcej ich.
Ma bardzo dużo więcej, tak, zgadza się, słuchajcie.
Bardzo dużo więcej. Bardzo dużo więcej.
Niedługo będzie, myślę, że na kanale odcinek u Shandy'ego, więc możecie ogólnie wbijać, macie link jego w karcie.
No, zapraszam,
A jeżeli ktoś mnie nie subskrybuje, słuchajcie, jesteście nowi, trafiliście tutaj, słuchajcie, na ten film z przypadku, możecie zasubskrybować, pochwalić się tym w komentarzu, ja serduszkuję. Shandy też u siebie, nie?
Ja to tak.
Tak? Tak, no ale pamiętajcie, przypominam tylko, że 5000 łapek w górę, słuchajcie, i na następny dzień bądź za...
Subskrybuję XD, nawet już napisałem w komentarzu. 5000 łapek?
No co, za mało, czy za...
5000 łapek to będzie po 2 godzinach. Pff.
Widzicie? Shandy mówi, że wbijecie to w 2 godziny. Miejmy taką nadzieję, ale dobra, nie przedłużajmy, słuchajcie.
No ja...
Dzisiaj w dzisiejszym odcinku przedstawimy wam, słuchajcie, jak zrobić sobie takiego oto...
No. No nie, ten już zniszczył. No.
O, patrz jak się wygina!
Co?
Patrz jak się wygina!
Co?
<laughs> Przedstawimy wam, słuchajcie, jak sobie stworzyć dzisiaj takiego szkieleta ogólnie i zawalczymy z nim, to nie będzie takie, że wiecie...
Ej, serio, jak się śmiesznie Ej.
Wow! On skoczył?
Co?
On skoczył?
Ej, on tobie też tak do góry podskoczył?
Dobra, idźmy stąd, idźmy stąd, <laughs> idźmy stąd.
No.
Pewnie, słuchajcie, się zastanawiacie, MWK, jak przyzwać takiego oto szkieleta? Na początku, słuchajcie, macie link w opisie do linku, macie link w opisie do linku, tak, do komendy tej właśnie, do komendy tej i standardowo potrzebujecie, słuchajcie, sobie zgiwować tutaj command blocka.
Wow, ale śmiesznie.
Jest to taka oto komenda, ogólnie komenda jest na 1.10, nie? Po jak on wyskakuje! Jaki on szalony, widzicie?
Co, gdzie on jest?
Zaraz będziemy z nim walczyć, więc zostańcie do końca.
Ja go nie widzę w ogóle.
Co? Co? Co?
Ej, gdzie on jest? Halo? Halo?
On wyskakuje co jakiś czas tam, patrz. Jak się dobrze przypatrz, możesz patrzeć tam ciągle, Shandy, jak wyskoczy, to alarmuj, dobra?
Aha. Dobra.
Alarmuj, dobra?
Dobra, będę krzyczał.
Okej. Okay. O, wyskoczył!
O, jest! Wyskoczył!
<laughs> Dobra, słuchajcie, jak macie command blocka, to macie tamtą komendę, wpisujecie sobie ją tutaj. Wpisujecie ją sobie tutaj. I teraz Shandy to zaaktywuje.
Ja już sobie to przygotuję.
Ej, Shandy, czemu to nie działa?
No jak nie działa? Poczekaj, bo ty nie umiesz tego robić, stary.
Co ty nie umiesz tego zrobić?
Ja ci pokażę, jak to działa. Słuchaj, to robimy tak.
No dobra, no.
Tutaj wklejasz sobie komendę, do której link macie oczywiście w opisie.
No. No tak.
Co?
Ej!
Co?
Halo?
Co? Co?
Ej, gdzie ty jesteś?
Halo?
Gdzie ty jesteś?
Halo? Palpitacja serca? Co? Halo?
A, ale ej, komenda wpisana, o co ci chodzi?
Co się stało?
Jak ty ją aktywowałeś, stary? Teraz trzeba command blocka, tutaj command blocka aktywować, no jaki?
A, nie postawiłem command blocka.
Widzicie? Taki jest właśnie Shandy, tak?
To... O, stary, jest!
No i słuchajcie, jeżeli macie właśnie taką tutaj maszynę, to teraz wiecie, co trzeba zrobić? Teraz musicie sobie stworzyć chemikalię taką, kurde, taką miksturę, która, słuchajcie, z zwykłych naszych mobków będzie robić, słuchajcie, właśnie takie mutanty.
Wow. Pokaż tą miksturę. Pokaż. Pokaż.
Kurde, patrz jak on skacze, szal. On wyszedł! On wyszedł, dobra, nieważne, nie przejmujmy się nim, nie przejmujmy się nim.
No ja właśnie patrzę, stary, co on tu odwala.
<laughs> Zaraz będziemy z nim walczyć, spokojnie.
Ej, ale to, zobacz, to on strzela tymi strzałami.
No tak, no mówię, ale to bydle, słuchajcie, zaraz będziemy z nim walczyć.
Ja nie mogę, ale to aż cały deszcz zarąbisty leży tam.
Słuchajcie, jeżeli chcecie stworzyć sobie właśnie takiego zioma, potrzebujecie sobie wziąć dwa blaze powdery, potrzebujecie sobie wziąć zwykłą, słuchajcie, potkę z napełnioną wodą i potrzebujecie sobie wziąć przepalony węgiel przez drzewo.
Przecież potkę z napełnioną wodą. Potkę z napełnioną wodą.
No fiolkę, Boże, Shandy. <laughs> I słuchajcie, teraz to sobie wyrzucacie w ten sposób i jak widzicie, macie tutaj Chemical X.
<laughs> I bang, bang, magic, magic, teraz się dzieje magia.
Co to jest? Ej, jak zadziała to na ciebie, Shandy?
O nie, Dlaczego ode mnie nie, stary?
Ej, co to za dźwięk był straszny?
Tego nie wolno na ludziach testować. Zwariowałeś.
Dobra, będziesz miał raka najwyżej.
Zwariowałeś. O, no ale śmieszne rzeczywiście.
<laughs> Nie no, słuchajcie, jeżeli macie tą potkę,
Chcesz, żeby ze mną się stało to, co z tym szkieletem? Bo ja nie chcę, szczerze mówiąc.
to byś był taki większy trochę, taki... W końcu byś schudł, jak ja.
Tak troszeczkę większy.
Mi by się przydało schudnąć.
Mhm.
Widzisz, jaki on jest przy kości?
Ewentualnie bym wyłysiał i nogi by mi spuchły całe.
Patrz.
No, świetnie, po prostu.
Już ci spuchły. Ja, patrz, jakie Shandy ma wielkie oczy. Jak ty pijany jesteś.
Ej, no weź łeb kompleksy pana przez ciebie.
Dobra, nieważne, słuchajcie. <laughs> Shandy pijany, niespełna rozumu. Dobra. Słuchajcie, jeżeli macie tą potkę, to teraz potrzebujecie po prostu zespawnować sobie szkieleta.
<laughs> Śmieszne, no rzeczywiście.
Ale teraz to zrobi Shandy, bo to jest trochę bardziej niebezpieczne. Ja sobie nie...
Ja się obrażam.
Shandy, no łapki, widzowie łapki zostawiałem dla ciebie, a ty co?
No dobra, no żartowałem.
A tamten skacze dalej. Nie, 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 no szalony.
<laughs> Poczekaj, poczekaj. Ej.
No co?
Itemy mi znikły. Halo, z czego ja to miałem rzucić?
Masz je w ekwipunku.
Znikły te itemy.
Masz je w ekwipunku? Jak je będziesz...
No nie mam ich.
Jak cię zabiję i będziesz je miał w ekwipunku...
Nie, nie mam ich w ekwipunku, znikły poważnie, bo ty je chyba w kaktus rzuciłeś.
Ty sam jesteś kaktus, masz je na pewno!
No, a to, dobra, poczekaj, poczekaj, to co to miało być w takim razie?
Boże święty, muszę ci wyłączyć game moda i sprawdzić. Czary mary, no... Chemical X i jajko spawnujące szkieleta, masz to?
Chemical X. Aha.
Jezu, widzicie? To... Ja nie wierzę w ciebie, dobra, zrobimy jeszcze dzień, żeby to wszystko ładnie wyglądało, okej, dobra.
Aha, dobra, już wiem, co mam zrobić, spokojnie. Ej, wiesz, że...
Shandy, o, patrzcie teraz, czekaj, czekaj, ja zrobię, o, dawaj, dawaj, szybko, bo on płonie, on płonie.
Dobra. O, uwaga, uwaga teraz, uwaga, uwaga, wedle, wedle. Nie, on się pali!
Puu! Ej, on od razu wyskoczył.
Właśnie już wyskoczył od razu, pali.
Od razu wyskoczył, ej, dobra. I słuchajcie, i w taki sposób właśnie robicie sobie takiego Co ty gadasz?
Jeszcze on tu chciał mnie zabić, zobacz, to była próba samobójcza.
Czemu ty gadasz wtedy, kiedy ja? Ty jesteś nienormalny.
No bo to była próba samobójcza, dobra, mów, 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 już, Boże.
<laughs> Słuchajcie, jeżeli... No i to tak w sumie się robi tego mutanta. Teraz będziemy sobie w sumie... Ej, Shandy, zrypaliśmy, bo będziemy walczyć teraz dwoma.
O nie, o nie, o nie, ale dobra, to spokojnie, ja mam zbroję.
Pewnie się zastanawiacie, co takie mutanty robią, ale... Ja nie mam. Ej, daj mi zbroję.
Czekaj, ja mam tylko hełm, ja mam tylko hełm.
Daj mi swoją zbroję, ja chcę twoją.
A gdzie ty masz swoją zbroję?
No dobra, to ja wezmę sam hełm. Weźmiemy sam hełm, damy radę.
Masz, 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 spokojnie, już tutaj fabryka załatwiła, spokojnie, ma się znajomości, rozumiesz.
O, super, super. No, <laughs> słuchajcie, chciałem wam przedstawić ogólnie, co ten mutant robi właśnie, ogólnie, ale pokażemy wam to w walce, nie?
Ja nie mam hełmu.
W walce im to pokażemy, bo jesteśmy tacy męscy, tacy <laughs>
No, no, jak nie? Ta, tylko wiesz co, myślę, że game moda mógłbym wyłączyć.
Czekaj, ja ogólnie biorę sobie te itemki co zawsze, te takie jabłuszka i w ogóle.
A właśnie, jeszcze te jabłuszka, halo, zapomniałem jabłuszek. Poczekaj, ej, ej, ale one mogą być mocne.
Dobra, dam ci.
O, dzięki, jabłuszka, dzięki.
Dobra, czekaj, dobra. Ja pierw zjem jabłuszko. Dobra, ja wyłączyłem game moda, teraz jem jabłuszko.
Ja też już wyłączyłem, kurde, ja już się boję go, stary.
Jem jabłuszko, dobra, okej. Nie, nie zjadłem jabłuszka. Ej, on już idzie w naszą stronę, on skacze w naszą stronę.
Ej, ty, a jakbym... Dobra, dobra, poczekaj, a ja...
Czemu nie mogę zjeść tego? O, dobra, zjadłem. Dawaj, bijemy go, bijemy go, o, dawaj!
Dobra, czekaj, poczekaj, ale jeszcze nie zjadłem, poczekaj, poczekaj na mnie.
Na pyrkę, na pyrkę.
Ej, co z tym mutantem?
Na pyrkę go teraz, dawaj go, jeszcze ty masz łuk, dobra, ja go tutaj atakuję.
On jakiś słaby jest, wiesz co? On się chyba wstydzi. Czy my go zabijemy naprawdę tak szybko?
Ty co? Co jest? Ej, on jest niezniszczalny, on jest niezniszczalny, stary.
Wow, jak mi wywaliło!
O nie, nie, jeszcze ten deszcz.
Stary, patrz, ile on strzał tutaj generuje, nie? Ile on tutaj...
Ej, ile to serduszek zabiera.
O, dobra, dobra, atakujemy go, atakujemy go. O, pyk, pyk. Czy jak on się wygina? Patrz, jak on dupą do nas się wygina w ogóle.
Jak on stary breakdance'a tańczy jakiegoś.
O, dawaj, o, zabiliśmy go.
Jest! Pokonaliśmy go!
Oh yeah, dobra, czas na drugiego, czas na drugiego.
Pokonaliśmy go!
Shandy, Shandy, ty się tak nie ciesz, bo jeszcze drugi został, tak?
O nie, a wiesz, co jest najgorsze?
No, pewnie się no.
Że go gdzieś wcięło tego drugiego.
Nie, go znajdziemy. W ogóle pewnie się zastanawiacie, ej, jaka fajna górka. Pewnie nie pomyślicie o tym, że to MWczka zbudował tak naprawdę tą sztuczną górkę i tutaj wcale nie ma, słuchajcie, drugiej maszyny.
Nie, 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 nie. Nie, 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 nie. Ona tutaj jest całkiem przypadkowo.
<laughs> Ej, gdzie jest ten szkielet? Bez kitu, go wcięło.
No, wcięło go, stary, no ci mówię.
Ale ogólnie nie, bo ten mutant to nie ma jakichś za nie wiadomo jakich mocy zabójczych, słuchajcie, bo mobki, które wam byśmy pokazali w kolejnych odcinkach.
No ciekawe, czy jakbyś nie miał, no ciekawe, czy jakbyś nie miał jabłuszek, to byłbyś taki kozak.
Dobra, Shandy, Shandy, nie, wiecie co, widzowie, piszcie Shandy'emu w komentarzach, nie wcinaj się MWC w zdanie, bo dostaniesz na pyrkę.
Ciekawe. Co? Ale to ty nie dasz mi nic powiedzieć, stary, a potem czy się wcinam. No tak jeszcze mnie bij, tak? Leżącego się nie kopię, halo. Halo? Nie, proszę, ale
Czekaj, zabijecie? Zabijecie? Nie, nie zabijecie, bo ty masz koksa.
nie, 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 halo, ja uciekam teraz.
Dobra, słuchajcie, generalnie pewnie się zastanawiacie, co to, ja myślałem, że ten mutant jakiś potężniejszy. Słuchajcie, wszystko spokojnie. Ten mutant akurat nie jest jakiś taki spoko mocny, ale w następnym odcinku byśmy wam przedstawili albo Endermana, słuchajcie, albo Creepera. Możecie głosować w ankiecie.
Wiem.
Gdzie ty się patrzysz, Shandy?
Mhm.
Czemu to? A, bo ty łapiesz lajki w górę, nie? Łapki w górę łapię.
No, ja łapię lajki, stary, patrz, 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 leci, patrz.
I te komentarze wszystkie, które ci właśnie...
O, mam, dobra, mów dalej.
O, widzicie? Złapał. Skubany, no złapał łapkę w górę. No, ale słuchajcie, jeżeli chcecie, żeby było właśnie odcinków tych więcej, bo w sumie to mamy wam do przedstawienia parę takich mobów.
No kurde. O, stary, stary, lajka miałeś w tyłku.
Co?
Nie, dobra, nieważne.
Jezu święty, zarabana dostaniesz, zarabana dostaniesz.
<laughs>
Dasz mi się pożegnać?
Nie, no stary, no ale są rzeczy ważne i ważniejsze, tak?
Dasz mi się pożegnać, bo w sumie chciałem opisać wam jeszcze pokrótce, co ten szkielet, słuchajcie, ma w sobie takiego, ale...
No tak, najlepiej mnie tu bić, no wiesz co, w każdym odcinku mnie bijesz, a ja po prostu tylko chciałem, żebyś miał więcej lajków.
Bo ogólnie jak zabijemy, słuchajcie, szkieleta, to powinny nam wypaść itemki, ale Shandy je ukradł, więc w następnym odcinku, słuchajcie, przy innym mobku pokażę wam te itemki, więc jeżeli chcecie, żeby był kolejny odcinek z Shandim albo bez Shandy'ego, nie no, z Shandim, z Shandim.
O, no, już.
<laughs> Nie no, łapał mi lajki w górę, więc niech będzie, niech zostanie, nie?
<laughs>
No, więc jeżeli chcecie kolejny odcinek, piszcie, zostawiajcie łapki w górę, 5000 łapek w górę i będzie na pewno kolejny odcinek.
No, przynajmniej raz się do czegoś przydałem. 5000 łapeczek.
Wpadajcie do Shandy'ego, tam macie, słuchajcie, różne, no tam ja jestem, tam na kanale jestem czasem ja.
Tak? I z tej serii również będzie u mnie odcinek, także zapraszam, zapraszam.
Tak, zapraszam, macie link w karcie do Shandy'ego kanału, a jeżeli mnie nie subskrybujecie, jesteście nowi, możecie to zasubskrybować. Jak to widziałem w komentarzach, zostaw Subaru pod tym filmem. Znaczy pod tym kanałem, Subaru, podjadę z Subaru.
<laughs> Zostaw suba. <laughs> To nieźle, to nieźle.
Dobra, koniec żartów. Ja byłem iSuperMWK, ze mną był Shandy, no.
Byłem ja, cześć, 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 cześć.
Zapraszam na fanpage'a, piszcie. Jeżeli oglądaliście ten film cały, napiszcie, ten mutant był słaby, dawaj kolejnego. No, trzymajcie się.
No, dawaj kolejnego mutanta, no, no, no.
Pa, pa!
Pa, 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 pa.
Jezu, ty to zrobiłeś jak jakiś ptak. Szendy, ja cię... Nie, ja cię muszę zbanować, bo to jest... No. Dobra, trzymajcie się!